Dzień dobry, witam Państwa na spotkaniu prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego w Batalionie Dowodzenia Marynarki Wojennej imienia Kazimierza Pruszkowskiego w Wejherowie. Proszę o zabranie głosu prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo, żołnierze, oficerowie, wszyscy drodzy rodacy. Sprawy bezpieczeństwa, sprawy obronności to śmiertelnie poważne sprawy. Dlatego trzeba powiedzieć z całą mocą, że to, co odziedziczyliśmy po rządach Platformy Obywatelskiej, jeśli chodzi o polską armię, polskie wojska, to były prawdziwe zgliszcza. I nie potrzeba było do tego żadnej wojny. Ponad sześćset jedno, jednostek wojskowych, jednostek operacyjnych w wojsku zlikwidowanych. Ponad sześćset jednostek operacyjnych, jednostek organizacyjnych zlikwidowanych. Tylko tutaj w pasie nadmorskim, szeroko rozumianym pasie nadmorskim, Świnoujście, Mrzeżyno, Świdwin, Darłowo, Koszalin, Nowy Dwór Wejherowski, czy Puck albo Gdynia. To tylko niektóre z tych jednostek organizacyjnych, które były zlikwidowane. Wyobraźcie sobie to, drodzy rodacy. Po ataku na Gruzję, po ataku na Krym, jeszcze dalej likwidowano jednostki wojskowe. Dlaczego tak robiono? Warto, aby o to zapytać. Dzisiaj mamy do czynienia z różnego rodzaju zagrożeniami. Wojna na Ukrainie rodzi oczywiste zagrożenia. Także grupa Wagnera na Białorusi też tworzy zagrożenia, ale przed tymi zagrożeniami obroni Polskę dobry rząd. Zły rząd nie obroniłby Polski przed chaosem, który chce grupa Wagnera spowodować. Poprzez swoje prowokacje, które już się zaczęły, poprzez te, których się także spodziewamy. Dzisiaj na stronach Kancelarii Prezesa Rady Ministrów pokażemy mapki. Mapki hańby. To są mapki, których nie zobaczycie Państwo w T V N, także zachęcam wszystkich, którzy chcieliby zobaczyć odrobinę prawdy, do zerknięcia na strony internetowe, na których pokażemy tylko te główne jednostki wojskowe, które były likwidowane. To niezwykle ważne, aby poznać prawdę, aby dociec do tego, dlaczego tak się stało, że w czasach rządów Tuska likwidowana była de facto polska armia. Zobaczcie sobie Państwo na stan wyjściowy i później to, co mówił ówczesny minister obrony narodowej Klich, właśnie o tym, że tak, likwidujemy jednostki, jedna za drugą, likwidujemy jednostki, bo takie jest polecenie Tuska.
Dzisiaj Polska może być dużo spokojniejsza i to w trudnych czasach, czasach, w których toczy się wojna za naszą wschodnią granicą. Bo spokój rodzi się z siły, siła oznacza spokój i siła jest właśnie oznaką spokoju, spokój jest oznaką siły. My mamy właśnie taki podstawowy priorytet, aby poprzez to, co powiodło nam się w ostatnich latach w sposób, powiem uczciwie, przekraczający najśmielsze nawet moje wyobrażenia, czyli naprawa finansów publicznych, którą wystarczy przeanalizować na podstawie zupełnie podstawowych parametrów finansowych. Zachęcam do tego każdego. Znowu, nie zobaczycie tego w T V N-ie, nie zobaczycie tego na portalach internetowych, które próbują siać propagandę, zasłonę dymną, rozsiewać mgłę po to tylko, aby przykryć prawdziwy obraz Wojska Polskiego i finansów publicznych w czasach Platformy Obywatelskiej. Zachęcam każdego, kto chce się zapoznać z tym stanem finansów publicznych polskiej armii. Zerknijcie do danych finansowych, zerknijcie na te mapki zamykanych jednostek organizacyjnych i operacyjnych. Uświadomiłem sobie tak niedawno, patrząc na tą haniebną doktrynę wojskową z czasów Tuska, która zakładała obronę na linii Wisły, obronę Polski na linii Wisły, że mielibyśmy do czynienia wtedy z odwrotną sytuacją niż ta, która była w czasie Powstania Warszawskiego. Wtedy prawobrzeżna Warszawa patrzyła ze łzami w oczach na krwawiącą lewobrzeżną Warszawę, na Warszawę, która walczyła i która była mordowana przez Niemców. Teraz mielibyśmy odwrócony obraz tamtej sytuacji, gdyby doktryna Tuska zadziałała. Armia rosyjska, która dochodzi do prawego brzegu Wisły i lewobrzeżna Warszawa patrzy na umierającą prawobrzeżną Warszawę. Taka doktryna obowiązywała w czasach Platformy. Obrona Polski na linii Wisły, likwidacja jednostek wojskowych, te, na, te w pasie przybrzeżnym wymieniłem. Liczne jednostki także na wschodnich rubieżach Rzeczypospolitej. Dzisiaj tutaj w tym batalionie marynarki wojennej, w którym się znajduję w Wejherowie, odebrałem meldunki dowództwa. Wiem, że zwiększany jest stan etatowy do około pięciuset. Powiększane są stany liczbowe polskiej armii. Zachęcamy wszystkich Chłopców i dziewczęta, mężczyzn i kobiety, którzy czują, że to może być ich powołanie do wstępowania w szeregi polskiej armii. To niezwykle ważne, aby oprzeć nasze bezpieczeństwo, naszą obronność na odbudowywaniu polskiej armii, na potężnym fundamencie finansowym opartym o naprawę finansów publicznych, o naprawę budżetu państwa polskiego, ale także oprzeć o realne sojusze. I o tym także warto dwa słowa powiedzieć, bo zamiast oprzeć swoje sojusze na Stanach Zjednoczonych, chociażby na budowie tarczy antyrakietowej, która czyniła nasz system obronny zintegrowanym z systemem natowskim, to Platforma Obywatelska wolała oprzeć się na swoim mglistym wyobrażeniu o tym, że Putin zawsze będzie dążył do pokoju, że trzeba współpracować z Rosją taką, jaką ona jest, że warto oprzeć się o tych, którzy wtedy mieli swoje interesy pomiędzy sobą bardzo mocno splecone. I tak Tusk wtedy oparł się na Merkel i w tym tandemie Merkel-Putin niestety Europa widziała pierwszą pożogę wojny w dwa tysiące czternastym roku. Ten wielki wystrzał ostrzeżenia. Ale niestety później ta koszmarna polityka gazowa, energetyczna niemiecka pchała część Europy dalej w łapy Putina. Myśmy dostrzegli to ryzyko od samego początku, od roku dwa tysiące piętnastego. To dlatego te mapy hańby, których na pewno w T V N nie pokażą, ani na portalach internetowych, a jeśli na tych portalach pokażą, to tylko gdzieś tam na ostatnich stronach najprawdopodobniej. No, obym się pomylił, bardzo będę miło zaskoczony, jak pokażą na pierwszych stronach na przykład Onetu czy Wirtualnej Polski. Byłoby to świadectwo pewnego przynajmniej częściowego obiektywizmu tu i teraz. Te mapy hańby, które za chwilę pokażemy na stronach Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Szanowni Państwo, wybór należy do Was. Czy Polska porządku i spokoju, czy Polska chaosu i niepokoju? Czy taka Polska, która się zbroi, która wzmacnia swoje bezpieczeństwo, czy Polska bezradna, bezsilna, nie da się, nie ma i nie będzie, Polska rozbrajanej armii? Czy Polska, która broni się przed grupą Wagnera, czy Polska, która lekceważy tamte wszystkie zagrożenia, które już widać bardzo wyraźnie na horyzoncie? Ten wybór należy do państwa. Dziękuję.
Dziękuję, panie premierze, dziękuję państwu. Na tym kończymy dzisiejsze spotkanie.